Witam wszystkich. <clears throat> Tyle wolnych tam by przeszło, sporoś przelało łez, lecz wracali tu z orkiestrą, bo zwycięstwo jedno jest. Więc szumiały dla nich wierzby i zakwitał biały bez, kiedy szli do niepodległej spoza gór i rzek. Niepodległa, niepokorna, zawsze była, będzie, jest. Uskrzydlona bielą orła, bije rytmem naszych serc. Niepodległa, niepokorna, już nie zniknie nigdy z map, bo jest nasza, bo jest wolna, bo na imię Polska, Polska ma. <clears throat> Jeśli chce ktoś więcej <clears throat> takiej reszty piosenki, to y, proszę o jednego słupka. Do widzenia, pa.